Zespół Szkół Nr 2 w Miechowie i technik hotelarstwa. Tak, drodzy Państwo, właśnie między innymi tego kierunku w tej szkole można się nauczyć. No, kto nie lubi o poranku w hotelu zejść na śniadanie i zjeść coś takiego, ale żeby wejść do tego hotelu i żeby dostać kluczyk do swojego pokoju, trzeba przejść przez bardzo ważny punkt. Oczywiście recepcję. Cześć, Natalia.
Cześć.
Między innymi właśnie na tym kierunku uczycie się pracy na recepcji. Jak to dokładnie wygląda?
Oprócz nauki teoretycznej uczymy się również praktyki. Wykonujemy różnego rodzaju ćwiczenia, dzięki którym doszkalamy swoje umiejętności. Tutaj na przykład pokazany mam program recepcyjny, którego używamy w hotelu.
Zobaczcie, ile rubryczek, to nie wygląda tak dla mnie dość przyjemnie, ale myślę, że to jest bardzo ważna część tego, żeby po prostu robić to dobrze. Natalia, ale to nie jest koniec. Te łabądki, przecież wszyscy je znamy z łóżka hotelowego, kiedy wchodzimy i wy wszyscy musicie to umieć składać.
Tak, dokładnie. To jest taka wisienka na torcie. <laughs>
Tego, żeby wszystko było absolutnie takie. Natalia, dziękuję ci.
Ja również dziękuję.
Ale to nie jest koniec, bo to, co się dzieje za moimi plecami, to też jest taka wisienka. Tak się zastanawiałam, czy to jest jakaś szkoła taneczna, ale nie. To jest, kochani, technik hotelarstwa w dalszym ciągu. Kochana, cześć!
Dzień dobry, witam serdecznie.
Natalia, co się przed chwilą tu wydarzyło? Co wy robiłyście?
Przed chwilą wydarzyło się tutaj kelnerstwo synchroniczne, którego między innymi uczymy się oczywiście na naszym zawodzie, na naszym kierunku, ale nie tylko, bo tak naprawdę hotelarstwo to entuzjazm, entuzjazm dla gości, dla współpracowników i dla każdego nadchodzącego dnia, co wielokrotnie powtarzam i skradł ten zawód moje serce, także wszystkiego, czego uczymy się w szkole, naprawdę warto.
Sama dobrze wiesz, że właśnie ta obsługa, to jacy są ludzie w hotelu, to jest absolutne 100%, bo hotel może być na najwyższym poziomie, ale jeżeli właśnie obsługa no nie do końca jest taka, jak być powinna, no to już nie ma tego uroku.
Tak, dokładnie.
No kochani, kelnerstwo synchroniczne, powiem szczerze, ja tego nie widziałam wcześniej. Powiedz mi tak na sam koniec, z czystej ciekawości, gdzie można coś takiego zobaczyć? W Polsce w ogóle odbywają się takie tańce hulańce kelnerskie?
Myślę, że kelnerstwo synchroniczne odbywa się, może odbywają się nawet różne zawody w kelnerstwie synchronicznym, ale głównie właśnie odbywa się to na takich festiwalach zawodów. Każda szkoła stara się przedstawić właśnie takie kelnerstwo synchroniczne. Każdy wymyśla swój układ, wybiera swoją piosenkę, żeby było ciekawe i wszystkich zaciekawiło. Także.
Zespół Szkół Nr 2 w Miechowie, drodzy Państwo, ja nie potrafię, Natalia, dzięki, ale tu mogę tak do muzyki, o proszę bardzo, zasunąć krzesełko, technik hotelarstwa, zapraszamy Was serdecznie, dobrze? <laughs> Dzięki.